Ała, chyba złamałam nogę, potrzebuję pomocy.
Ale przecież ty tu nie pracujesz.
Praca na czarno. Z pozoru może się wydawać, że to najkorzystniejsza opcja zarówno dla pracownika, jak i pracodawcy. W praktyce jednak przypomina balansowanie na krawędzi przepaści, gdzie wypadek może się dla nas bardzo źle skończyć. Lepiej postawić na legalną pracę.
Praca na czarno może przybierać różne formy. Najczęściej jest to brak umowy o pracę. Jest to nieuczciwe i tak naprawdę nieopłacalne. A jakie są zagrożenia wynikające z takiej pracy?
Zero pewności, że zostanie Ci wypłacone wynagrodzenie. Pracodawca może Cię wyrzucić w każdej chwili bez wypłaty. Jak masz skończone 18 lat i nie jesteś uczniem, nie możesz korzystać z publicznej służby zdrowia. Sam musisz zapłacić za leczenie.
Inne zagrożenia wynikające z pracy na czarno to na przykład brak płatnego urlopu, brak zasiłku dla bezrobotnych w razie utraty pracy oraz niemożliwość domagania się praw zawartych w kodeksie pracy.
I co jest ważne dla nas, młodych ludzi, największą stratą, jaką ponosimy zatrudniając się na czarno, jest brak możliwości wpisania jej do CV, czym zamykamy sobie drogę do zdobycia kolejnej pracy. Lepsza jest legitna praca.